Hello ludzie, siemano wam wszystkim, z tej strony Tivolt i pozwólcie, że przedstawię wam mój mały pomysł, na który wpadłem w związku z nadchodzącym Zagrajmy w Mass Effect trzy. Otóż, jeżeli chcecie, będziecie mogli mieć wpływ na moją serię. Pytacie się jak? Otóż, jak wiecie, niedawno wyszło demo Mass Effecta trzy na Originie do pobrania dla każdego. W tym właśnie demie możecie stworzyć sobie postać i tutaj pojawia się moja inicjatywa. Jeżeli chcecie, aby postać wasza pojawiła się w mojej serii, wejdźcie do dema, stwórzcie ją, przekopiujcie kod, który generuje wam gra oraz wyślijcie na maila, który znajduje się teraz w tej chwili na ekranie. newtivolt at gmail kropka com. Po prostu wejdźcie do gry, rozpocznijcie nową grę, stwórzcie postać, przekopiujcie kod oraz napiszcie mi, jaką chcecie, aby ta, aby ta postać operowała klasą. Tak, chcę, żebyście wybrali nie tylko, e, nie tylko wygląd, ale także wszystkie te inne rzeczy z nią związane. Tam pochodzenie, straty w ludziach oraz najważniejsze chyba klasę. Mm, od razu mówię, mm, nie przysyłajcie prac durnych, to znaczy nie wiem, jakieś oczy wywalone i tak dalej. Będę akceptował tylko prace, znaczy postaci stworzone, które wyglądają schludnie. Po prostu jakiś taki was, wasz obraz komandora Sheparda, jak mi się spodoba, wśród tych wszystkich, które do mnie przybędą, wybiorę jedno, które mi się najbardziej podoba. Użytkownik, który go stworzył, zostanie wspomniany i być może coś jeszcze, o ile będzie tego chciał. Pamiętajcie, żeby w temacie maila zawrzeć wasz nick. Nie wiem, czy mnie dobrze widać. Pamiętajcie, aby zawrzeć wasz nick na YouTubie w temacie maila, a w samym mailu wkleić kod postaci oraz pozostałe rzeczy opisujące ją, czyli tam to pochodzenie, klasę i tak dalej. Mam nadzieję, że inicjatywa się wam podoba. Wyniki ogłoszę jakoś przed Zagrajmy w Mass Effect. Do zobaczenia.